U otwarte czy zamknięte, RZ czy Z z kropką? To pytania, które podczas pisania zadają sobie nie tylko dzieci, ale również dorośli. Niestety w dobie powszechnej i wszechobecnej komputeryzacji coraz rzadziej piszemy ręcznie, bez posługiwania się urządzeniami elektronicznymi. To wpływa jednak niekorzystnie na naszą wiedzę dotyczącą ortografii. Widać to już wśród najmłodszych. Przykładem radzenia sobie z takim stanem rzeczy jest zorganizowany w Szkole Podstawowej nr 1 w Krośnie Odrzańskim międzyszkolny konkurs ortograficzny. W tym roku szkolnym po raz pierwszy konkurs odbył się w zmienionej formule. O tytuł mistrza ortografii rywalizowali uczniowie klas 1-6. W konkursie udział wzięło 31 uczestników ze szkół podstawowych z terenu całej gminy. Trzy pierwsze miejsca w każdej kategorii wiekowej nagrodzone zostały słownikami, a wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali dyplomy. Bez nagród nie obyli się również uczestnicy szkolnego festiwalu piosenki.
Kobietą oszukiwać, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Ach, kobietą być nareszcie.
W tegorocznej edycji festiwalu pierwsze miejsce zajęły Milena Adamowicz oraz Kamila Kuciewicz.